Hejka, hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Umlodej. Ja nazywam się Weronika i witam Was po tak długiej przerwie. Już Wam wyjaśniam, dlaczego mnie nie było mnie tak długo na kanale, ponieważ skupiałam się też na nauce i bardzo dużo też miałam obowiązków takich jak musiałam chodzić do pracy, no i dlatego tak musiałam trochę przerwać ten YouTube, ale teraz wracam do Was z ciekawym tematem, z którym chcę się na pewno z Wami podzielić. Więc dzisiaj przejdźmy do tak naprawdę do środy, czyli będzie to dzisiaj poniedziałek. Mamy już, Wam mówię, 13 września i będzie to vlog do środy. A może i do czwartku, nie wiem. W każdym bądź razie pakuję się do szpitala i aktualnie chcę Wam pokazać, co zabieram do szpitala. Jeszcze jest taki mały update dla Was. Jak możecie zauważyć, że ogólnie coś jest nie tak. Tak, dlatego, że nie mieszkam już z mamą i rodzeństwem, mieszkam już sama, jestem na swoim własnym rachunku. No, przyszedł czas, żeby tak jakby dojść do tego swojego momentu, gdzie potrzebuję się jednak już iść na swoje. No i co? I żeby nie przedłużać tego filmiku i żeby on był ciekawy i żeby zawierał ciekawy materiał, chcę Was <laughs> po prostu zaprosić do tego, co zabieram do szpitala, bo na tym polega ten film. A więc do szpitala pakuję się w taką zwykłą torbę, bo ja tam podejrzewam, że będę 4 dni, ale jeśli czegoś mi najwyżej zabraknie, to trudno. No i stwierdziłam, że zabieram ze sobą koc, który zawsze ze sobą wszędzie zabieram, czy to do przyjaciół, czy gdziekolwiek, ja zawsze z tym kocem jeżdżę. Będę jeszcze pakowała, ale to Wam ogólnie pokażę, jak już będę jechała do szpitala, to będę pakowała jedną poduszkę w sumie. Wezmę ją w sumie, bo mówię, ja lubię jednak na swoich rzeczach spać. A w szpitalu też jakoś inaczej się będę czuła, no bo to jednak dla mnie będzie tak jakby obce miejsce. Więc teraz pakujemy do torby koc. Następną rzeczą jest żel, bo na pewno wezmę sobie tam prysznic. Zabieram ze sobą płyn do płukania jamy ustnej.
Biorę ze sobą również mydełko do rąk, bo tam w szpitalu nigdy nie wiadomo. Do szpitala również też biorę swoje klapenki, czyli klapki. Również ze sobą zabieram dwie pary skarpetek, jedna taka grubsza, a druga taka zwykła już do domu jak będę wracała. No i zabieram ze sobą trzy pary piżam, bo nigdy z tymi piżamami nie wiadomo, więc stwierdziłam, że biorę trzy piżamy. Już Wam pokazuję jakie. Takie tam zwykłe, taka, długie spodnie, takie jakby było mi zimno, taka piżama i do tej piżamy fioletowej są spodenki oraz piżama czerwona. Owszem, ona jest dla mnie za duża, ale trudno. Tak to jest, gdy człowiek schudł, no i niektóre rzeczy pozostawały duże, ale korzystam z tych ubrań. Spodenki. No i następną rzeczą jest trzy pary majtek, czyli bielizna, którą też zabieram ze sobą. No i tu są moje ubrania, w których będę jechała do szpitala, czyli to i takie spodnie z Sinsaya. Kupowałam je w zeszłym tygodniu. No i ten top również jest z Sinsaya. O, nawet wam metkę pokażę. No, także to też jest z Sinsaya. No i w tych rzeczach będę jechała do szpitala i również w tych ubraniach będę wracała. Bo stwierdziłam, że nie będę brała jakiejś wielkiej torby, skoro i tak w szpitalu. Szczerze mówiąc, ja tam się nie przebieram. Ja chodzę tak naprawdę tam w piżamie, więc stwierdziłam, że dla mnie to bez sensu. No i dla mnie wtedy też jest mniejszy ciężar, szczerze mówiąc, do noszenia tej torby. I tak stwierdziłam i tak po prostu będzie. A teraz najważniejszą rzeczą, którą muszę zabrać do szpitala, to jest, już Wam pokazuję, bo tutaj są też moje dane i nie chcę ich pokazywać. Tak, książeczka zdrowia oraz zaświadczenie, że zostałam szczepiona na COVID-19. No i z dokumentacji będzie to wszystko. I teraz zostanie mi spakowanie żywności. Wróciłam i zapomniałam o podstawowej rzeczy, czyli szczoteczce I będę jeszcze pakowała pastę, ale to spakuję ją w środę, tuż przed pojechaniem do szpitala. I teraz będę pakowała żywność. A moją żywnością będą to na taki pierwszy dzień, czyli w środę, jak pojadę, to zjem tam sobie wafelki, bo na pewno będę głodna. Na pewno być może, bo nie wiem, może będę miała ochotę na ciastka, więc sobie wezmę ciastka maślane. No i tutaj już, a i jeszcze zabieram ze sobą wodę, gdyby jednak po operacji mi zwykła woda nie smakowała, a jednak bym chciała smakową, więc stwierdziłam, że sobie biorę water z Kubusia. No i po operacji ogólnie, jeśli ktoś tam będzie się domyślał albo nie, to już zabieram ze sobą po prostu dziecięce jedzenie, czyli musy, smoothiesy i biorę ich tak naprawdę 6. Są to różne tam smaki i już Wam zaraz też powiem, o co chodzi. Więc tak wygląda torba do szpitala spakowana, tak jak mówiłam, tutaj jest żywność i ubrania potrzebne do szpitala i szczerze mówiąc, mam nadzieję, że nie będę leżała tam długo i że po tych 3-4 dniach wyjdę, bo szczerze mówiąc wolę, no chyba jak każdy, lepiej czuję się najlepiej w domu niż w szpitalu.
Hej vlog, witam Was w drugim dniu tej części vloga. Jest dzisiaj 14 września, jest godzina 5:35. Ja właśnie wstałam, bo się szykuję do pracy. Chciałam tylko Wam powiedzieć, że czuję się dobrze. Na chwilę obecną jeszcze nie myślę o szpitalu, tak jakby moja głowa zajęta innymi myślami jest. No, jakiego takiego stresa nie mam i uciekam się szykować do pracy, bo się spóźnię.
Hej vlog, witam Was w trzecim dniu tego vloga. Ja właśnie za niedługo się wybieram do szpitala. Jest godzina 6:35, jestem aktualnie już ubrana i tak się zastanawiam, co mam zjeść na śniadanie, albo czy w ogóle zjeść to śniadanie. Ale zaraz sobie coś tam wymyślę. No i chciałam jeszcze Wam powiedzieć, że jakoś przestałam się denerwować. Czuję, że będzie dobrze i myślę pozytywnie. Zjem sobie takiego batona z twarogu z malinami i w zupełności mi to wystarczy.
Ponieważ uważam, że i tak dzisiaj nie będę za dużo jadła, bo też nie chcę, żeby jakoś tam mi pobrania krwi wyszły źle. Chcę, żeby wszystko poszło dobrze i żeby ta operacja już tak naprawdę była już za mną i żeby tylko szybko wrócić do zdrowia i żeby też później móc nagrywać dla Was kolejne vlogi, bo chcę już zostać na kanale na stałe. Obiecałam, że pokażę Wam dzisiaj, czyli 15 września, co zabieram jeszcze, czyli dokładam do tej torby, to zabieram ze sobą poduszkę. Tutaj stwierdziłam, że sobie jeszcze wezmę kabanosy i oczywiście musi być pasta do zębów. I to wszystko. Hejka, hej kochani, witam Was w kolejnym dniu vloga. Aktualnie oczekuję na operację i po operacji może coś tam dla Was nagram.
Więc ja wczoraj wróciłam ze szpitala do domu. Nie mogę mówić za dużo, ponieważ nie czuję się najlepiej po operacji. Tutaj Wam wrzucę posiłki, jak wyglądały i będę starała się nagrywać kolejne vlogi. Oczywiście jak wrócę do zdrowia. Połowa z Was może mnie nie rozumieć. I chcę zakończyć tego vloga. Dzisiaj jest 19 września. Ja mam gorączkę, nie czuję się najlepiej. Mam też problemy z mówieniem, bo mam podniebienie zaszyte, czyli są tam szwy. No i chciałam ogólnie Was zachęcić do zostawienia łapeczki w górę, zostawienia subskrypcji mojego kanału i klikajcie dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o kolejnym filmiku. A ja się z Wami żegnam. Bye!